No a z tymi więźniami, no to tak, przyjeżdżali ciężarówkami. No to pokuci byli, to tak jak wysoko było, to jak jeden źle odskoczył, co spadł, no to ściągnął go, to spadowali. No a później rozbierali i była taka z lokomotywy, co ta para co jest. To był cały, rozumiecie, zrobiony ten, otwierali, te ubrania rzucali z nich, ich do łaźni, a to wszystko wieszali pod ciśnieniem, bo to wszy były i to, i to, no to oni to już pilnowali, nawet można powiedzieć dosyć, bo to i dwa razy w tygodniu kąpali.
I to z Palace przywozili?
Z palacji. Tu do łaźni, później jak się wykąpali, to znów te ubrania wychodziły z powrotem, bo to na wieszakach było poukładane i taka była, tu były kabiny, a z drugiej strony była wspólna taka większa sala i na tej większej sali to ich rozbierali i ten, a od tamtej strony później, bo tam dwa wyjścia były, jedno było tu, a drugie od parku, no ale to oni pilnowali tu, przypuśćmy, od parku z jednej strony, z drugiej, no i później tam z tyłu, żeby to nie było dostępu, żeby tam ludzie nie mieli.